Mum, mumia, mum, mumia, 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 jakoś tak.
Mhm.
Nie wiem, pamiętam, że to po walce było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, poszliśmy ze znajomymi, zaprosiłem wszystkich znajomych, bo mówili owoce śródziemnomorskie, coś tam. Zrobiłem najdroższy pakiet, tam ze dwa koła wydałem na to. I jedyne co to zjadłem kawałek homara i krewetki, a tak to nie mogłem tego jeść, obrzy-, obrzydzało mnie to. No jeszcze ośmiornica w miarę dobra jest, ale tylko końcówka. Bo ja nie lubię takiej gumowej ośmiorniczki, lubię tą końcówkę bardziej chrupką trochę.
Mhm. No to ja lubię owoce morza. Byłam kiedyś w restauracji właśnie z Izim i słuchaj, tam się jadło rękami.
Gdzie się jadło rękami?
Rękami. Owoce morza były tak wymieszane i rzucone na stół.
Zajebiście, a przecież... Ale w Indiach, przecież w Indiach też jedzą rękami.
Ja... O.
No, ja bardzo lubię hinduskie żarcie.
Byłeś?
W Indiach nie byłem, ale są blisko Tajlandii, może będę. Zobaczymy. To jest masło? Dziwne jakieś to masło.
Dobra, widzowie, tapujemy wszyscy.
Właśnie, tapujemy, halo. Co jest z wami? A znacie trik, że yy, steka, na przykład poziom wysmażenia, bo nie wiem jaki ty lubisz poziom wysmażenia steka, ja na przykład jem zazwyczaj medium, medium rare, czasem medium well, to zależy. Ale głównie medium, to jest taki standardowy, no nie? Żeby on nie był zbyt mocno wysmażony i też troszeczkę krwisty. I, po, i możesz sprawdzić, jak yy, zegniesz rękę w ten sposób, kciuk, dotykając tutaj, możesz sprawdzić poziom wysmażenia, w sensie, na przykład dotykasz stek i jest, czujesz twardość, dotykasz tutaj, to jest na przykład yy, blur, dotykasz tutaj, jest medium, tutaj mi, y, medium yy, well, wiesz o co chodzi?
O.
No. Porąbane to jest, zajebiste to jest.
No i dużo wiesz, no. O, dzięki za serducho. Ona nie ma pojęcia, co robi. <laughs> Mam pojęcie, widzowie. Ale o innych rzeczach.
<laughs>
<laughs> Ale akurat medium, medium e, najbardziej lubię. Jak jem steki. Jeżeli chodzi o tatara, to jadłam tylko w restauracji, tak samo ze stekiem. Nigdy nie robiłam sama. O. Ja wolę polską kuchnię robić. Gołąbki mogłabym ci zrobić albo pierogi.
Gołąbki?
No,
Ja lubię polską kuchnię. Bar mleczny, kocham bary mleczne.
no to ci kiedyś e, zrobię.
<clears throat> Dobra, już nie musimy wszystko.
No.
Weź ten jajeczko, wbij do tego i tam wybrać.
Mhm.
Tylko pamiętaj o żelko żółtko, nie? Eee, rozbaw trochę Paulinkę, bo smutna.
A,
Pokaż prezent dla Oli, zaraz pokażę.
a masz jakąś szklankę, żebym mogła sobie rozdzielić?
Szklankę? A ty nie musisz szklanki. Patrz, robisz w taki sposób.
I wszystko zrobisz za mnie. <laughs>
Nie, chcę tylko pokazać, zobacz, bierzesz tak, łamiesz jajeczko na pół, nie? Pyk i zobacz. I przelewasz sobie, no, wiesz, na skorupkę, pyk, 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 pyk.
No to wiem. No tylko ja wiem.
I zobacz. I jest.
Dobra, to daj, czekaj.
Tylko tutaj paproszek jakiś jest, widzisz? Będzie, będzie, co będzie go wie. Tu, tu, tu. O, on tutaj jest, nie podoba mi się. To go wyjmę zaraz.
Dobra, i teraz mieszać, tak?
Tak, mieszaj. Wymieszaj to.
Jezu, ale kocham tatara, jak byłam w
Wymieszaj go, ale też tak, wymieszaj go dokładnie, ale nie aż tak za bardzo, wiesz, żeby on nie był taki
Dobra.
wyschnięty. I zaraz y, dodamy pieprzu, dodamy soli.
Co tutaj piszą? Jakiej Oli? O, czy Ola jest obrażona? Wiecie, ja rozmawiałam z Olą i Ola powiedziała, że pogada z Adrianem. I powiedziała wczoraj.
No ja jestem... Ja nie widziałem to, co y, Ola mówiła o mnie na transmisji ogólnie. Jakbym wiedział, to... Bardzo nieładnie. Ja zawsze staram się być dla każdego w porządku. Nie wiem, co ona sobie naprawdę ubzdurała. Że... Dziwna akcja, strasznie dziwna.
Ja myślę, że się pogodzą. Musztardy i oliwę piszą, żeby dodać. A ja lubię tak do tatara.
Do, do czego musztardy i oliwy? Ja nie lubię. Aż tak najebane. Oliwę mam, ale...
Mm, Polak będzie ojcem. <laughs> Nie, widzowie.
Tak, tak, tak. To ja, tak, to ja.
Tak? Pierogi muszę zaraz spróbować, no. A wiesz, że ja zawsze tak robię? Teraz jest taka poszła fama na TikToka, że jak się w kimś zakocham, to robię mu i sernik, i pierogi. Ale akurat pierogi bardzo lubię robić. Ojej. Ja płaczę.
Bo jeść chcę. To, co my jemy.
Skapa się od magika, ja nie.
Wolę ssać tylko olbrzymie landryny. Tylko moje złote włosy, wiem, że masz dużo ochoty. Trzymaj mocno swe klejnoty, nie stać cię na moje
Rudy. dziesięć złotych. Dajcie jej spokój, zjeby dziewczyna sobie robi w swoim tempie. Fajnie, że poznała kogoś, kto ją angażuje w takie rzeczy i uczy, a swoją drogą późną nocą wiadomo, co się wydarzy, ale nie będzie nam dane tego zobaczyć niestety.
<laughs> Rudy! Ciekawe, który rudy? Dużo rudych tutaj jest. Takie rzeczy tylko na niebieskiej stronie.
O, nie.
Musisz teraz jak Nusret. Wiesz co to? Nusret? Nie wiesz? Ten, co tak steki robi. Yy, w, w Dubaju między innymi ma swoje restauracje, ma w wielu krajach.
O.
I on tak bierze fajnie i tak...
O.
I on tak fajnie soli. Ale to tylko...
Tak będziesz doprawiał?
Co?
Tak będziesz doprawiał?
Ale to dopiero steki. Yy, weź jeszcze pieprzu trochę wsyp.
Hmm? Robisz dobrze doprawione, czy nie?
I tak średnio.
Tam.
Robimy steki, mordy i tatar.
Co jeszcze?
N B A, milion dolarów, kurde, przelew. Tyrydy. A jak nas słychać? Dobrze nas słychać? Czy Paulinka nie jest za cicho?
Przydałyby się takie mikroporty, wiesz?
Ja mam, ale nie da się podłączyć tego do tego, do...
Masz. A.
W ogóle to jest porąbane strasznie, że TikTok Live ogranicza totalnie, wiesz, jak uda nam się skonfigurować to z tym O B S-em, to będzie w ogóle inna bajka.
Mhm.
Dzisiaj to popróbujemy po transmisji. Tapujemy, tapujemy, kochani, walczymy tutaj cały czas. Paulinie nie słychać, no tak właśnie myślałem, że jej nie słychać, bo ona strasznie cicho mówi. Strasznie cicho mówi, wiesz? Dzidzia musi mówić głośniej.
Dobra. Dobra, widzowie, tapujemy, udostępniamy. Ja... Mam dobre jest ogólnie, tylko bardziej bym doprawiła.
Co do... co?
To.
Tak?
Mhm.
Nie no, zdecydowanie. No jasne, że tak. Doprawiaj. No już.
Gdzie masz kosz?
Tam gdzie polski typowy dom. Niech ściągnie bluzę. Czemu? Czemu mam ściągnąć bluzę? A co wam przeszkadza moja bluza? Zajebista jest. Zabawne, że dostałem to od mojej ex. Jeszcze jak, jeszcze jak z nią byłem. Jeszcze jak z nią byłem.
O kurde.
No jest to jedna z moich ulubionych bluz, bo jest zajebista. Oczywiście, że idziemy na Sylwestra do Zduniaka. Wszystkich zapraszamy na Sylwestra do Zduniaka, mordeczki.
Soli jeszcze?
No sprawdź. Top. Ja myślę, że jest top. Co myślisz?
Ja tam wolę ssać tylko olbrzymie landryny. Tylko moje złote włosy, wiem, że masz dużo ochoty. Trzymaj mocno swe klejnoty, nie stać cię na moje chłopy.
<laughs> Masz przesłodki.
Lady. dziesięć złotych. Paulinka chciała szklankę, żeby nie wywalać białka do zlewu. Ona wszystko potrafi, Adrian, nie dominuj jej.
Dobrze.
Paulinka, musisz wyrażać głośno swoje zdanie. Bądź sobą, uśmiechnięta buźka.
Słyszysz? Widzisz? No tak widocznie musi być.
No dobra.
Sorry, że ją dominuję, ale no ja jestem Dominatus, mam nawet tatuaż yy, na bicepsie Dominatus. To jest z łaciny. Łaciny. Łaciny.